Bardzo miło jest mi wszystkich Państwa powitać w kawiarni obywatelskiej Śródmieście Cafe 3 maja 9. Jest ze mną pani Anna Witwicka, Ekojarmark, Dominik Cieślikiewicz, Fundacja Ładowarka. Szanowni Państwo, tematem naszego dzisiejszego spotkania, w sumie dwoma takimi głównymi tematami są dwa przedsięwzięcia, które pragniemy zainicjować. Tak się akurat złożyło 11 lipca, czyli w najbliższą niedzielę. Mianowicie od godziny 10 do godziny 14. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie tutaj do Śródmieścia, do serca naszego miasta na pierwszy ekojarmark w Śródmieściu. Za chwilę więcej o tym przedsięwzięciu powie pani Ania, natomiast z naszego punktu widzenia jako kawiarni obywatelskiej bardzo się cieszymy, że ta współpraca zakończyła się fajnym powodzeniem i rozpoczęła dokładnie tak, bo mieliśmy już przyjemność spotkać się podczas Dni Włocławka.
I rozpoczęła.
Państwo także mieliście możliwość spotkania wystawców właśnie ekojarmarkowych, którzy tutaj na Kujawach i Pomorzu, można byłoby powiedzieć, działają, jeżdżą i sprzedają swoje pyszne produkty. Z naszego punktu widzenia tej rewitalizacji społecznej przedsięwzięcie jest o tyle ważne, że będziemy spotykać się, Szanowni Państwo, co 2 tygodnie w niedzielę od 11 lipca w godzinach 10-14, aż do początku grudnia, więc przez cały czas Ekojarmark będzie tutaj towarzyszył kawiarni obywatelskiej. No i po drugie mam nadzieję, że będzie to taki przyjemny, ciekawy, kolorowy i smaczny motyw do tego, żeby spędzić przedpołudniowy, popołudniowy spacer w Śródmieściu i trochę to nasze ukochane Śródmieście ożywić.
Działamy już jakiś czas i to jest któryś kolejny ekojarmark, ale nie, przyznam się, że troszeczkę takim byliśmy latającym Holendrem i bardzo się cieszę, że nareszcie zakotwiczyliśmy tutaj przy 3 maja, bo chcemy ożywić tą dawną handlową ulicę, chcemy, żeby się tutaj zaczęło coś przyjemnie dziać. I nasi wystawcy, naszą ideą, bo ja jestem współzałożycielką tego ekojarmarku, mam jeszcze koleżankę. Naszą ideą było, żeby sprowadzać żywność wytwarzaną przez lokalnych wytwórców, małe przedsiębiorstwa rodzinne, które trudno im zaistnieć na rynku. One mogą przyjeżdżać, sprzedawać jednocześnie, opowiadać o tym, co robią, jak robią i dlaczego robią. Jest to, proszę Państwa, rolnictwo tradycyjne. Ono się nie wzięło znikąd. Sezonowość owoców, warzyw jest bardzo ważna w naszym żywieniu i chcemy promować lokalnych wytwórców i oni co 2 tygodnie będą sprzedawali te swoje rzeczy tutaj. Jednocześnie wszystkich, którzy chcą przychodzić i kupować te rzeczy, to zapraszam do rozmowy, do pytania się, bo ci ludzie bardzo chętnie opowiadają o tym, co robią, dlaczego tak robią, dlaczego owoce pakują w słoiczki, dlaczego Ceny może są trochę wyższe, ale tradycyjne rolnictwo kosztuje trochę więcej, bo nie ukrywajmy tego, że tania żywność nie istnieje. To jest ułuda, którą stworzyły duże sieci. Natomiast przygotowujemy odbiorców na to, że ceny będą trochę wyższe, ale ci, którzy przyjechali, przybyli, kupowali te rzeczy, wracają. Mamy stałych już odbiorców i to nas bardzo cieszy. Co będzie można wykupić? Więc będą wędliny, będą sery, będą miody, będą soki, będzie też dla wegan dużo rzeczy, oczywiście zapakowanych na razie w słoiczki, ale są pyszne. Będą też słodkości troszeczkę innego typu i też z myślą o ludziach, którzy, o weganach, tak? Mamy więcej wystawców i chętnych jest też coraz więcej, którzy już słyszeli o naszym ekojarmarku i chcą przyjeżdżać do Włocławka, bo takie podobne odbywają się w Toruniu i w Bydgoszczy, a my zaczęłyśmy w tym roku i chcemy to rozkręcać. Myślę, że włocławianie polubią tą naszą inicjatywę i będą przychodzili, bo nie tylko będzie można kupować nasze rzeczy. Mamy różnych dużo pomysłów i inspirujemy się nawzajem, co chcemy jeszcze tutaj przy 3 maja, przy tej okazji robić.
Dokładnie tak, więc po pierwsze zapraszamy na spacer 11 lipca w godzinach 10-14 na zakupy, bo sam miałem przyjemność już kosztować i serów, i soków, i powideł, i faktycznie ta kolacja była zupełnie inna. No i co ważne, spotykamy się między ulicą Żabią i ulicą Cyganka. Tak będziemy nasz taki tutaj kawiarnianą część ulicy 3 Maja gospodarować i tak aż do początku grudnia, co 2 tygodnie od 11 lipca w godzinach 10-14, Ekojarmark, Kawiarnia Obywatelska i Fundacja Ładowarka. A drugie wydarzenie, o którym chcielibyśmy Państwu powiedzieć, które również zostanie zainicjowane 11 lipca, tylko z kolei wieczorem, więc już po skosztowaniu wszystkich słodkości i pyszności ekojarmarkowych, zapraszamy bardzo serdecznie na pierwszy włocławski koncert plenerowy, który odbędzie się na Starym Rynku o godzinie 19. Zapraszamy na spotkanie z muzyką jazzową w wykonaniu znanej lokalnej grupy Chris Quartet. Doskonale Państwo ją znacie, kojarzycie, grała chwilę temu na Dniach Włocławka. W lipcu i sierpniu Fundacja Ładowarka zorganizuje 6 takich włocławskich koncertów plenerowych w samym sercu naszego miasta, w różnych śródmiejskich przestrzeniach, między innymi na Placu Wolności, na Starym Rynku właśnie, czy na bulwarach, czy przy Muzeum Historii Włocławka. Będziemy spotykać się regularnie z tą muzyką i mamy nadzieję, że ta piękna, klasyczna muzyka to nasze śródmieście z jednej strony odczaruje, pokoloruje i da również możliwość takiego kreatywnego, ciekawego odkrycia naszych śródmiejskich przestrzeni, które mijamy codziennie.
Średnio nam się zapewne kojarzą, ale wówczas podczas takiego sielankowego, przyjemnego spotkania z muzyką gdzieś na ławce, na kocu, na leżakach będziemy mogli tą śródmiejską przestrzeń odkryć w sposób zupełnie inny. A więc 10:14 Ekojarmark, 11 lipca wieczorem o 19:00 koncert jazzowy Chris Quartet na Starym Rynku, pierwszy włocławski koncert plenerowy, pierwszy z sześciu, bo kolejny to będą włocławskie bulwary 18 lipca również o godzinie 19:00. Tym razem jednak recital Wojciecha Marciniaka, też doskonale Państwu znanego, chociażby tutaj z kawiarni obywatelskiej Śródmieście Cafe, który uraczył nas swoją muzyką i talentem i na Dzień Kobiet, i na Dzień Matki. Będziemy mogli do końca sierpnia spotykać się właśnie na tych koncertach, a to wszystko również dzięki mikrograntowi, który Fundacja Ładowarka otrzymała w ramach gminnego programu rewitalizacji od Urzędu Miasta Włocławek. Raz jeszcze serdecznie zapraszamy do Śródmieścia, zapraszamy do kawiarni obywatelskiej oczywiście codziennie. I cóż, już teraz życzymy smacznego i dobrego popołudnia przy włocławskich koncertach plenerowych.